Zarazek, baranek, szkapaj dzbanek, tak to jest Zarazek. Witam, jestem Zarazek2000, <clears throat> a to jest 20. odcinek naszej serii Zagrajmy w Minecraft, sezon drugi, Zemsta Przetrwania. Dzisiaj mamy ciąg dalszy naszego, czy wpis drugi Adventure Time. Jej. No i jesteśmy. <clears throat> Malutkie lagi. I tak, jak widzicie, to jest skrzynka i to jest jakieś główienko. Lagi, nie wiem czemu. Ale dobra. <clears throat> Może lagi dlatego, bo zapomniałem o tym. Nie wiem. Chwilka, trochę zgłośnie. Chwila. Jest. Dobra, już jesteśmy. Był malutki lag. Czy włączył mi się Minecraft? <laughs> Znaczy nie Minecraft, tylko nagrywanie. Tą skrzynkę zostawiamy, może kiedyś tutaj wrócimy. Ameno. Kiedyś tutaj na pewno wrócimy. No tak, no bo właśnie miałem wam mówić. Kompas mam, ponieważ tutaj byłem. No i teraz idziemy, no, w przeciwną stronę. Wszystko już tutaj powyrzucałem, dobra. A ta skrzynia jest dlatego, bo no niepotrzebne rzeczy, których nie potrzebuję na przygodzie. Yeah. No. Nie wiem, czy on mi tylko tak laguje. No ale okej. Ja wcześniej mi tak nie lagowało. Ostatnim razem jak nagrywałem. Więc nie wiem. W ogóle coś miałem jeszcze zrobić. Shit. Gdzie jest ten drugi? O. Mam lepszy łuk. Glina. Ale glina chyba mamy dużo obok siebie. Jej. Chyba tak. Tam będzie wungiel. <clears throat> No. Więc dzisiaj mamy <laughs> kolejny wpis, tak jak już mówiłem. Dzisiaj jest niepodległości. No i oczywiście Marcina. Marcińskie rogale dzisiaj jemy. <clears throat> Czyli jemy Marciny. Tak. Ja już zjadłem.
Giń. Porkcio, padaj. Yeah. Ale zobaczcie, że są dzisiaj takie lagi. Może nie wiem, może Minecraft teraz... Bo wtedy tak nie reagował. Może teraz reaguje tak specjalnie, bo w końcu jest ten... Jest... Dzisiaj w końcu jesteśmy jeszcze na przygodzie. Może dzisiaj dopiero tylko się ze mnie nie śmiejcie. Reagowanie odreagowuje. No. Trudno mi było powiedzieć takie banalne słowo. Ja w ogóle dzisiaj nie mogę mówić. Co to? Monster Hunter. Dobra. Uciekam. Boże, już tak głód mi zleciał? A tutaj coś dobrego do żarcia? Pewno. Stejki. Już myślałem, nie wiem czemu, że nie zabrałem. Dobra, aż tak dużo grzybów nie potrzebuję. Po prostu adventure time. Ale zauważyłem, że jak nie nagrywam, no to bardzo ładnie mi chodzi tutaj. Wow! W ogóle coś dzisiaj mi sam komputer dziwnie chodzi. Nie wiem. W ogóle jesteśmy na bagnach. Poczekamy sobie tutaj chyba na noc i pozabijemy slajmy. Co wy na to? Chociaż, czy ja wiem? Yes, nie chce mi się. Czeka adventure. Adventure. Tak. Adventure time. Wow, nie, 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 nie! Crash! Crash, nie martwcie się, nie chodziło mi o... No, ten crash, tylko chodziło mi o crash po angielsku. Fuck! Po angielsku... Czyli no... Jak na przykład samochód się jeden w drugi uderzy. Boże, nie mogę to wytłumaczyć. Fuck yeah. Haha. Myślałem, że się tak nie niszczy. Uuu, kolejna. Może znajdziemy tą twierdzę. Fajnie by było znaleźć tą twierdzę. Kolejny adventure. Adventure. <laughs> Adventure time. Węgiel. No, nie mam kilofa. <laughs> Adventure. <clears throat> Niczym Indiana Jones. To są jakieś jaskinie. Się śmiał, jakbym jeszcze do jednej z nich wpadł. Oczywiście z siebie. Wcześniej z Minecrafta. Au. Chwila, zobaczę, czy coś przestawiłem. O. Okej. Więc... Chwilka, może wejdę i wyjdę jeszcze raz. Boże, zupełny spadek klatek mam. Mam z 5. A nie wiem, czy pamiętacie, jak byłem z Gonzolą, pisałem, mówiłem wam, że od 6, że jak mam 6 klatek, to wtedy mi ładnie chodzi, od 6. No. A teraz mam 5. Fuck. Brakuje tylko brakuje jeszcze jeden. Żeby ładnie chodziło. Boże, się wysłowić nie mogę. A lagi są straszne. Ja pierdolę.